Cześć, dzień dobry. Dzisiaj jest poniedziałek. Zaczynamy obóz przygotowawczy do walki. Jeszcze nie powiem wam jakiej, ale zaczynamy. Zacząłem już nagrywanie tak naprawdę w poprzedni piątek, gdzie byłem też w Krakowie, czyli za parę dni temu, ale oczywiście nie byłem zbytnio konsekwentny w tym nagrywaniu i gówno z tego materiału wyszło, dlatego dzisiaj postaram się to zrobić tak, jak powinno to wyglądać, żebyście mieli co pooglądać. Ja jestem w drodze do hangaru. Dwie sesje, pierwsza indywidualna o 10, Fifi już zaczął o 9 robić, ja dojeżdżam i później wspólną sesję o 12:30. Tak, widzimy się, przyjaciele, w hangarze. Mam nadzieję, że ten materiał dociągnę do końca i uda mi się go pokleić i wam wrzucić. Gituwa.
Pozdrawiam.
Kogo?
Nie no, <laughs> nie chcę ci wrzucić filmiku.
No i skończyliśmy drugi trening. Oczywiście miałem wam coś nagrać, ale nie mam czasu myśleć na macie o tym, żeby coś nagrywać. Jestem chudszy niż byłem, szybszy niż byłem. Trochę zmęczony, dużo pracy. Mam wrażenie, że to będzie najtrudniejszy camp. Nie mogę się doczekać. Fajne jest to, że mam wrażenie, że mam szansę się rozwinąć. Znowu i to bardzo mocno. Mam nadzieję, że jej nie spierdolę. Co by się nie działo. Poniedziałek oczywiście szalony, jak każdy poniedziałek. Powrót z Krakowa, wypadek na czwórce. Jest 16:40, ja już wracam 2 godziny prosto do fryzjera. Tak, obcinam czasem głowę. Do barbera. Później pół godzinki idealnie czasu i do Sebastiana, czyli mojego osteopaty. No i 20, później skończymy terapię, 21 w domu zjeść spać. Tak właśnie będą wyglądały kolejne moje poniedziałki. Fajnie. Oczywiście miałem wam wczoraj nagrać coś fajnego. Poza tym, że gadałem, zapomniałem, nie miałem na to siły. Ale jest wtorek, może uda się we wtorek. Byłem właśnie na spotkaniu ze sponsorem, z Nexem, pougadywać pewne rzeczy. Teraz śmigam na trening motoryczny, miodarze musiał pozmieniać trochę plany, no bo termin jest krótki, więc trochę umierania przede mną na sesjach conditioningu, ale tak musi być. Done.
Ja już wróciłem po treningu i szybki reload, fizjo i do pracy. Potem na kolejny trening, więc totalnie szybkie pakowanie, jeszcze jedna rozmowa z klientem, bo zwolniło mi się miejsce na współpracę. Lubię pracować z klientami, którzy chcą pracować ze mną. To ma sens. Wracając do mojej porannej suplementacji, bo o to kilka osób pytało na Instagramie, więc moi drodzy, jakby zamyka się to tak. Opowiem wam co, nie opowiem wam dokładnie dawek, jak ktoś będzie chciał się dowiedzieć, to po prostu piszcie i wam powiem. Omega-3, jakby wrzucam wszystko prawie że rano, to co mogę łączyć rano, bo nie mam potem po prostu kurwa czasu i zapominam o tym, więc wolę to wszystko wrzucić prawie że rano. Omega-3, kompleks witamin B, multivitaminę, Apollo Hegemony, bo jest jedyna sensowna, kompleks witamin B Stora, następnie astaksantynę, PQQ, koenzym Q10, rodiolę, wrzucam sobie również probiotyk z Laboana. Co jeszcze? A, no oczywiście 5 gram kreatyny, 4 gramy beta-alaniny, resveratrol i 20 tysięcy jednostek witaminy D. I to jest cała moja w sumie poranna suplementacja. Potem dorzucam tylko jeszcze kolejne 2 gramy omega-3 takiej bardzo stężonej, że generalnie mi wystarcza. Selen, cynk. A rano jeszcze berberynkę wrzucam, no tak. No i to już jest wszystko. Dobra, ja lecę do Kuby. Na fizjo. O 14:40 klienci. Do 18:40 i o 19:00 trening. Dzisiaj ciężki dzień, trochę później wstałem. Rezygnuję z tak wczesnego wstawania na rzecz jakby tej regeneracji. Trochę później wstałem, miałem spotkanie ze sponsorem i gonitwa, ale to już ostatni taki dzień, bo miałem go zaplanowany jeszcze zanim planowaliśmy walkę, więc kolejne już będą troszkę inne. Poskładane. Ja już sobie siedzę w gabinecie od pewnej dłuższej chwili. Kilku nowych klientów, kilka konsultacji, kilka kontrol. Do tak naprawdę 18, potem chwila chillu i na 19 na matę z powrotem.
Jeżeli chodzi o moją dietę, to na pewno była ona bardzo przemyślanie ułożona, a przede wszystkim była prosta. Zrobienie wszystkich posiłków na następny dzień zajmowało mi maksymalnie między 30 a 45 minut, przez co myślę ją tak długo trzymam.
Padam na trening.
Pierdolę, trenuję w swetrze i w czapce dzisiaj. Dobra, jednak się przebrałem i wiem, że to będą najtrudniejsze przygotowania w moim życiu, ale też pewnie najpiękniejsze. Mata akupresorowa i do spania. Dobranoc. Dzień dobry w środę, dzisiaj tylko minus 18 rano. Ja już byłem w gabineciku. Widziałem, jak ktoś mi odmawia wizytę 15 minut przed wizytą. Teraz śmigam na grupę zawodniczą na 10 i potem wracam na chwilę na godzinę do komory hiperbarycznej. Odrobić się z maili i do domu, do spania. Widzimy się na sali. Jak podobał mi się mój trening? Tak, oczywiście znowu nic nie nagrałem, bo nie wiem dlaczego. Dobra, jednak mała zmiana planu zamiast komory hiperbarycznej. Trochę wodoru. To dość nowe urządzenie u nas w klinice. Można wodorować wodę, można generalnie się trochę nim nasycać w ten sposób przez wąsy. Ponoć bardzo ładnie działa antyoksydacyjnie i wspiera szeroko rozumianą regenerację również, więc testuję. Wczoraj miałem takie wrażenie, że po wypiciu tam 4 litrów nasyconych tym wodorem jakby czułem trochę więcej energii, więc to jest ciekawe i dzisiaj też czuję się dość fajnie, mimo tego, że no już jest ciężko. Więc zobaczymy. Będę kilka razy w tygodniu wpadał sobie na takie zabiegi. Na pewno Wam dam znać, co tam, jak tam, a ja swoich mailasków.
Drzemeczka pół godziny. Tak? I na 16 zapaski z Kubusiem. Dobranoc.